Halo, dzień dobry wszystkim, z tej strony MiqT i witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, bitwa widza. Bitwa widza specjalna, ponieważ jest to Lucky, który odkąd pamiętam chyba jest i na Mikucie Wocie i teraz tutaj przeszedł za mną na ciemnotę, więc bardzo mi miło, że Lucky cały czas mnie tutaj wspiera swoim jestestwem, stały widz i przesyła mi bitwę, moi drodzy, na E65 Zwilling. Zwilling, czyli czołg ciężki niemiecki z dwoma lufami, dostępny w przepustce bitewnej Wolfensteina. Jak widzimy, Lucky tego Zwillinga albo kupił, albo zdobył, to już nie będę wnikał. Ciekawostka, moi drodzy, jest to, że oprócz tego, że ta bitwa będzie naprawdę fajna, jeszcze mam jedną powtóreczkę z Zwillingiem, którą pokażę za jakiś czas. Czy lepsza, czy gorsza, sami się przekonacie. Na razie mamy Luckiego, jak mówiłem wcześniej, na tym zacnym pojeździe. Zapierdziela dosyć szybko, 40 na godzinę. Widzimy tutaj sobie śmiga tym czołgiem. I pierwszy strzał z biedra 274. Jest to lekko poniżej średniej, ponieważ tutaj obrażenia są na 280 na jedną lufę. Czas przeładowania każdego pocisku, czyli jednego i drugiego, to 7 sekund, czyli formalnie mamy 14 sekund na oba. Oczywiście tutaj mówimy o czystym dziale. Lucky tu ma sporo pewnie jakichś bonusów, więc ten reload, jak widzimy, spada do 12 sekund na całe działo. I to naprawdę jest mega wynik. Zobaczcie, teraz sobie strzeli jeszcze raz i mamy 6 sekund na jedno działo, lekko z hakiem. Oczywiście to jest dwulówka, więc jeśli sobie załadujemy tą lufę i walniemy z dwóch luf naraz, siłą rzeczy średnie obrażenia 2 razy po 280, czyli 560 obrażeń. Możemy zadać pena na podstawowych pociskach 221, na pociskach goldowych 273 i są to APCR-y. Jak widzimy, tutaj Lucky się nie bawi w konweanse i ma tylko i wyłącznie golda, ale do tego ma też 6 HE-ków, 1 HE 370 obrażeń, na penetracji 44. Tak jakby jakiś mięciutki cel się pojawił, szybki strzał z dwulówki i będzie dobrze. Czas celowania 2 sekundy i rozrzut na 100 metrów 0,35 punktów na właśnie na 100 metrów, 60 pocisków w magazynku. To powinno wystarczyć, żeby dobrą bitwę zrobić. Dobra, ja to sobie gadu gadu, a jak widzimy, Lucky zajął tutaj fajną sobie miejscóweczkę, którą blokuje mu oczywiście IS trzeci <laughs> swoją lufą i ma już nastrzelane 1400 obrażeń i przy okazji odbite 1280. Dlaczego aż tyle odbił? Ponieważ ten czołg ma naprawdę niezły pancerz jak na ósemki.
160 z przodu, 60, 70 z boku, 50 z tyłu to jest kadłub, wieżyczka 270, 120 i 50 odpowiednio. Punktów życia, jak widzieliście, 1500, Lucky ma tutaj 1720. Pewnie wiecie dlaczego, co ze sobą wozi. Więc nawet taki potężny kawał stali do przebicia. Widzimy teraz cały czas strzela sobie do tego foszka, oczywiście weak pointa i robimy kolejne damage. Foch nas nie może przebić. Czy będzie dobicie? Tak, oczywiście, że tak, udało się. Mamy do tego jeszcze karabinek zamontowany. Oczywiście to jest tylko element taki designu, wizualny, który robi fajny efekt, kiedy się dobije pojazd. Tutaj widzimy jeszcze po prawej mamy Iseła. Czy on nas widzi, czy nas nie widzi? Widzi, strzeli nas w bok, ale my wcześniej <laughs> strzelamy go za 509. Dwie lufy poszły w ruch i mamy bardzo fajnego fraga. Teraz rzucamy się na Patriota, który no na razie nas nie może przebić, trafił nas w gąskę. Czy będzie teraz strzał z dwóch luf? Nie, tutaj oczywiście Lucky gra bardzo dobrze. Pamiętajmy, że jak strzelimy z dwóch luf, całą salwę walniemy, no to mamy bardzo sporą karę do ładowania, żeby mieć kolejny pocisk. A na razie, jak widzimy, Lucky bardzo mądrze wykorzystuje tą mechanikę. 7 do 4, więc tutaj raczej bitwa jednostronna. 3200 obrażeń odbitych, prawie 2000 i tu widzimy jeszcze Artka dostaje z <laughs> biedra za 260 i jeszcze może jeszcze jeden strzał. Taki pikselek będzie strzał, uda się czy nie? Czy się nie uda tego pikselka walnąć, żeby szmarciarza wykończyć? Tutaj Lucky widzimy, szuka go, szuka, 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 próbuje go znaleźć. Coś tutaj ma i no, odbity. <laughs> Niestety, no tutaj niestety był taki kawałeczek tej artki, żeby po prostu to złączenie między bokiem a przodem, co sprawiło, że Lucky nie przebił tego pojazdu, jakże mocno opancerzonego, ale w sumie trzeci strzał udało się i arta trafia na nasz koszt. 4 fragi. Mamy też jeszcze, przypomnę, kolegę na arcie, który gra z Luckym Razer. On sobie z kolei tutaj napierdziela M40 i chyba coś tam nawet mu nieźle idzie, patrząc na ten czatek, który tutaj widzimy po lewej. Lucky otrzymuje pierwszy, tak naprawdę może nie pierwszy, ale taki pierwszy mocniejszy strzał od szpatułki, w sumie dwa strzały i trochę mu tych punktów życia ubyło. Mamy już tylko połowę tego, więc trzeba się tutaj mieć na baczności, bo mimo że twardy pancerz, to niestety nie zawsze on jest taki super mega wytrzymały. Widzimy kolejny pojazd, czy się uda strzelić? Oczywiście, że nie, <laughs> bo go dobija go AVRFS, no ale byśmy mogli mieć tego fraga. Cały czas mamy 3700 obrażeń, no i szukamy tych TD-ków, które tu się pochowały. Gdzieś tu był szpatułka, gdzieś tu był Forest, Su, 130 teraz strzały w blindy, w krzaki. O, widzimy Su nam się do nas strzeliło, odbiło się. Teraz patrzymy według identyfikatora. Jak widzimy, Lucky bardzo mądrze tutaj gra i próbuje znaleźć na ślepo tego radzieckiego TDK. A gdzieś jeszcze się krył LC, który, o, właśnie w tym momencie pojawił się na samym środku, dobija naszego AVR-a. Czy Lucky ma na niego przestrzał? No już tutaj teraz już niestety nie. Chociaż obrócenie tej wieżyczki było dosyć ryzykowne, bo jeśli nas widział ten TDK, to sobie spokojnie w tą wieżyczkę weszło. Ona jest długa, więc raczej może wejść. Jest i Forest Spirit, moi drodzy, czyli kopia 130.
My lecimy do przodu, mamy już oczywiście spota. Teraz się bokiem wystawiamy do tej 130, ale naszym celem głównym jest teraz szpatuła, która próbuje nam tutaj coś zrobić, ale nie bardzo idzie. O, potężny taran za 280. Z tyłu nasz strzela do nas Elcek jeszcze, jeden strzał, drugi strzał. Czy odbije się, czy się nie odbije? Lucky, no na szczęście miał wsparcie Tiger Mouse'a, który dobija tego sneaky, sneaky lighta, a my cały czas polujemy sobie na suczkę, która gdzieś tutaj stała jest w rogu. No i został jeszcze obiekt 430, gdzieś jest u nas w okolicy bazy, ale raczej nie wątpię, żeby Lucky tutaj się za niego za nim uganiał. Teraz bardzo ciekawa informacja do naszego arciarza. <laughs> Klika jebnij, <laughs> czyli prosty żołnierski komentarz jest i suczka, strzał, strzał jeden, strzał drugi. Czy nasz arciarz już dobije suczkę? No niestety nie udało się, ale my to robimy w ten sposób. Szósty już frag, czyli Top Gun zdobyte, moi drodzy. No i zostaje obiekt 430. Lucky się po prostu przejechał po przeciwnikach, grał ósemką na dziewiątkę, przypominam, więc to nie było takie hop siup, ale mimo wszystko mamy 5000 obrażeń, 2000 prawie 700 odbitych i jeszcze coś tam po spocie wpadło, niecałe 800. Mamy tutaj jeszcze tego obiekta, gdzieś tam się chowa gościu na sam koniec. Czy uda się jeszcze go trafić, czy się nie trafić, czy będzie jeszcze jeden frag, czy trochę damage'a, zaraz zobaczymy. No pruje to niemiłosiernie szybko, naprawdę jak patrzę jak to zapierdziela, to naprawdę jest ciekawy wyczyn. Dobrze, że on nie ma takie w miarę małe działo. Myślę, jakby miał takie większe obrażenia na tym działku, no to niestety czołg by był lekko przegięty. Na razie szukamy obiekta. Mamy spota, ciekawy w jaki sposób, z której strony nasz obiekt tutaj pokazał nas, a my go nie widzimy. Mamy też niecałe 260 obrażeń hapsów i przez to możemy łatwo na jednego hita od tego obiekta zejść, więc w sumie zostawiamy sobie, a może i nie. <laughs> Myślałem, że zostawimy naszym współtowarzyszom, ale Lucky wykończył ten czołg radziecki. Siódmy frag, 5200 obrażeń. Zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o wyniki końcowe. Zerknijmy na plansze końcowe Luckiego. Oczywiście bitwa wygrana jak najbardziej. Sporo medali. Po prawej stronie mamy stalową ścianę Top Guna oraz duży koliber, tak zwany przeze mnie, czyli zadanie najwięcej obrażeń swojej drużynie. Minimum 20% z tego co pamiętam. Po lewej oczywiście masterka i pomniejszych kilka medali, których nie będziemy tak naprawdę czytali, bo nie ma sensu. 5285 obrażeń, 7 fragów. Dało nam to, moi drodzy, prawie 1800 czystego expa. Bo przypominam, Lucky grał na dziewiątkach, więc troszeczkę też tym wyższym tierom porobił ziazi. Tak tylko się cofnę jeszcze na chwilę, zobaczę, czy tutaj było coś z dziewiątego tieru. Typek, no i ten obiekcik, ok, więc głównie, a foch oczywiście też, więc no troszeczkę tutaj postrzelał do tych wyższych tierów, za co przypominam, macie więcej expa właśnie za to, że zadajecie obrażenia tierom wyższym niż wy, więc 1800 prawie że czystego expa, bardzo dobrze. Czy, moi drodzy, drugi bohater, który od razu wam powiem, będzie to atomowy Mateusz, który mi wysłał też tę bitewkę na Zwillingu, będzie miał więcej expa. Możecie obstawiać.
A na razie przechodzimy na trzecią planszę, czyli zarobki, moi drodzy, 93 tysiące na czysto z lekkim hakiem, wliczając to oczywiście za bitwę i za personal reserve bonus, czyli bonus za rezerwy osobiste. 75 tysięcy, ładnie to policzyło, więc myślę, że spoko. Za amunicję, no największy koszt oczywiście 124 tysiące i 800, i 8900 obrażeń, 8900 <laughs> oczywiście kredytów za naprawę pojazdu. No troszkę tego spadło. Na bonusie, moi drodzy, tego expo wychodzi prawie 8000, 7818, więc myślę, że tragedii nie ma, a nawet jest dobrze. Lucky, bardzo dziękuję za tą bitewkę. Wiem, że czekałeś, więc pokazuję ją teraz. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i cóż, zapraszam Was do kolejnych produkcji na tym kanale. Niedługo się pojawią. Co to będzie? Niespodzianka. Albo ciemnota, a może coś jeszcze. Parę mam tutaj w głowie pomysłów i w sumie w głowie i je powoli realizuję, więc myślę, że może być coś ciekawego. A na razie dziękuję Wam serdecznie. Jeśli macie jakąś fajną bitewkę, wyślijcie oczywiście na mój mail ciemnotawot@gmail.com. Tam pewnie możecie wysłać właśnie swoją powtórkę. Z powtóreczką, ze screenami, nieważne. Jeśli będzie coś fajnego, to bardzo chętnie ją na kanale pokażę. A na razie życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, w zależności kiedy mnie oglądacie, i słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia, bajo. Cześć!